Twoim pierwszym zadaniem będzie zapisanie wszystkich możliwych wyników, które możesz otrzymać, rzucając ośmiościenną kostką do gry. Czyli na tej kostce mamy cyfry od 1 do 8 i teraz rzucamy taką kostką i możemy otrzymać na przykład jedynkę lub dwójkę lub trójkę, czwórkę, piątkę, szóstkę, siódemkę lub ósemkę. Z tych 8 cyfr robimy zbiór. I ten zbiór nazywamy omegą. Taka jest tradycja, że przestrzeń zdarzeń elementarnych, czyli wszystkie możliwe wyniki, które możemy otrzymać, oznaczamy omegą. Pod spodem zapiszmy moc omegi, czyli liczbę tych wyników. Mamy 8 cyfr w zbiorze, 8 elementów, więc to jest 8 wyników. Taka jest moc omegi. Następnie pod spodem opisz zdarzenie, które będzie nas interesowało w tym pierwszym przykładzie. Otóż chcemy, aby wypadła nam parzysta liczba oczek lub liczba oczek mniejsza od 4. Popatrzmy jeszcze raz na przestrzeń zdarzeń elementarnych i zaznaczmy wszystkie zdarzenia, które sprzyjają tej części, że wypada nam parzysta liczba oczek. No to chcemy, żeby wypadła nam dwójka, czwórka, szóstka lub ósemka. To są pasujące wyniki do tej pierwszej części. Ale może być też taka sytuacja, że dla nas takim wartościowym wynikiem będzie liczba oczek mniejsza od 4. Liczba oczek mniejsza od 4, no to tutaj jeszcze możemy dołożyć tak, trójkę oraz dwójkę. No i z tego względu, że tutaj jest spójnik logiczny lub, no to te wyniki możemy z sobą połączyć, możemy je z sobą zsumować i przestrzeń zdarzeń będzie wyglądała tak. 1, 2, 3, 4, 6, 8. To są wszystkie wyniki, które sprzyjają temu zdarzeniu, że wypada nam parzysta liczba oczek lub liczba oczek mniejsza od 4. Czyli jak widzimy, w tej liczbie oczek mniejszych od 4 pojawiły się też liczby nieparzyste. Więc to są dla nas również interesujące wyniki, jedynka i trójka. Pod spodem musimy jeszcze zapisać, jaka jest moc tego zdarzenia, to znaczy ile tutaj elementów jest w tym zbiorze. Mamy 6 elementów. No i na koniec wyznaczamy prawdopodobieństwo tego zdarzenia, że otrzymamy parzystą liczbę oczek lub liczbę oczek mniejszą od 4. No tutaj stosujemy taki prosty wzór, czyli moc zdarzenia A dzielimy przez moc omegi.
Podstawiamy liczby. 6 nad 8. Skracamy szóstkę i ósemkę przez 2 i otrzymujemy 3 czwarte.